Cześć, tu Grzesiek z blogu hejdom kropka p l i dziś pokażę Wam, w jaki sposób do Mi Banda sześć N F C dodać jakąkolwiek kartę z jakiegokolwiek banku. Czyli nie musi to być MasterCard z banków, które współpracują z mm, opaską, tylko jakakolwiek karta z jakiegokolwiek naszego banku, którego do tej pory używamy. Oczywiście będziemy musieli użyć pośrednika, ale to jest darmowe i jest w stu procentach bezpieczne. Zapraszam na film. Żeby nam się to udało, dzięki Waldkowi w ogóle się o tym dowiedziałem, potrzebujemy aplikację pośrednika, czyli Curve. E, aplikacji dodajemy jakąkolwiek kartę z jakiegokolwiek naszego banku, a potem w Xiaomi Pay wybieramy Curve i kartę MasterCard. Niestety karta musi być fizycznie już u nas, ze względu na to, że z wirtualną to nie działa. No i to tyle. Dzięki za oglądanie tego materiału i zapraszam do subskrypcji, y, kanału. Cześć!